Witajcie w kolejnym odcinku, ale tym razem nagrywam Among Us. Ten. To ja nie pierwszy raz nagrywam Among Usa, bo ja lubię grać w Among Us. No dzisiaj sobie normalnie czasek. Pomyślę sobie. Ale to jest. Dobra, nieważne. Zobaczymy, czy będę impostorem. A, już. O, jeszcze raz. Głosuję sobie skana. To jest skana. Co się dzieje? Tak. Zobaczymy, czy będę na początku impostorem. No to nie jest, no to wcale moje nowe konto. Wcale, że to nie. Albo jest? Nie wiem, coś tu porobiłem, ale. No i to nie jest oryginalny ten Among Us. To jest nie, znaczy nie podróba, to normalnie wygląda jak normalny, wszystko tak samo. A za pierwszym razem to ja prawie zawsze robię, wiecie? Ej, ten tamten jest trochę taki podejrzany. Mi się wydawało, że. Co ty tu? O nie, już po mnie. Albo nie. Ktoś mnie za. Wiedział! Chodź. Ale mi się nie chce czekać tu. To jest self. Co nawet nie wiem. Dobra, wychodzę. Bo to była oszustka. Z kamerze. Zaczęła się runda, a ja już ten. Ja nawet tylko dwa taski zrobiłem i już. Umarłem. Co to ma być? Ja to. Halo, zielony. Jest 10 na 10. Jeszcze coś. Ta, jeden inżynier, red. Jakiś.
Cheater! Cheater! Ty, zielony walka. Chłop cheatuje. Ale jak on to zrobił? Ja tak się ściągnie. Ej, co, wlazł gry, czy gdzie poleciał ten zielony? Ja, ale od dopiero to druga runda już cheatera znaleźliśmy. Może chociaż inżynier? Już dwie osoby wylazły. Chłop zadział. Ty, dopiero teraz się ruszy chłop. Dobra, nieważne. Na stówę ten chłop to jakiś impostor, bo... Teraz się trochę pogubiłem. Co to mi powiecie? Chłopaki, powiecie mi, co to miało być? Co to miało być? Ty, ale... Ta walka ja cię zgłosiłem. Zaraz zostaniesz wyrzucony z tej gry. Nie wrócisz do niej. Nigdy. Cheatowany. Spotkałem cheatera, ale ty, no ja nie wiedziałem, że trzeba tak te ludzi, żeby tak. I to dalej. Gdzie walkę? Raz, dwa, trzy.
A, czyli nie ma żadnych. A, dwie, dołączyłem jedną osobę. A wiecie co, ja też wyłażę już, idę do lepszej mapy. Dobra, teraz się zrobię. Skamerzy jedni. To wiecie tę walkę. What the hell? Nie! To ja ten, bo tak jak mam, nie? Ale nie działa mi, nie? No i to właśnie, to chyba się potężnie zacięło. I dopiero teraz się włączyło. No to zaraz nagramy. Znowu crewmate. Crewmate. Pa, już dwie, nie? Na początku. Nie cierpię tych ludzi, co na początku wyłażą. Albo wklikują przycisk, to jeszcze gorsze. Nie zatkać mnie. 4. 3. Nie. Aj, ja cię, Jezu Chryste, co to ma być? Jezu, jak się albo nie wchodzę. Ale ja, to było takie głupie. Ciągle crewmate, ciągle przegrywałem, to nawet nie widać tego czegoś, gdzie są granie. Zepsuło się coś, bo dalej odliczamy. Czy był dźwięk odliczany? To... Nie wiem, nowe czy to jest... No Jezu, czemu ludzie wychodzą z tej gry? Co to za jakiś ultra wojownik? A takiego pyta są w ogóle? Teraz się zdziwiłem, nie? Teraz zauważyłem, że jestem tanem, nie szarym. Ta, tu mam weaponsach.
No jest już po mnie, ten chłop mnie zabije. Nie, znaczkę na sobie. Albo nie? On się głupio wrobił. Bardzo głupio. Ten nie. To jest zielony. To w ogóle w nim nie widać, że on w ogóle jest zielony. O, patrzcie. On tylko zbroję Iron Man. Nie? Może to będzie ten kill no ISAF. Green. Kill in. To było. Jezu, Medbay Communication. Komunikacja. No nie go. Przecież ten szedł tędy, nie? I ten jakby, nie? Tam on uciekał od trupa, nie? Ten od trupa uciekał. Ha! <laughs> A miałem rację, nie? O nie, a tamten to mógł być wspólnik. O nie, a teraz mogę się zemścić. O nie, ktoś może przy elektrykalu stać. O nie, już po mnie. Ej, działa? Ty! Już po mnie, już po mnie. Zabije mnie. Albo nie. Dobra, zadziałam. Albo biały może czysto, ale nie wiem. A ja nie wiem, czy to w ogóle dziewczyna, czy chłopak, ale wygląda jak dziewczyna. Ale ona jest na pewno czysta, bo gdyby nie była czysta, to by umarł. To by mnie zabił. Uuu.
No co czarny? Navigation. Ta, to czarny wtedy. O, był w stronie ten nawigacji. Co tu ustawienia? The body was in navigation. Czarny jest impostorem. To czarny jest impostorem. Czarny. O, i też zrobię odcinek z Brawl Starsa. A. Jak to nie będzie czarny, to trochę tak głupio wyszło, ale tak! A czarny nawet nic nie napisał, byśmy na niego nie zagłosowali. To było tylko bardziej podejrzane. Co to było jak strzał z pistoleta? Ta, zamknij. Oj, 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 oj. Teraz. Tak. Co się... A. To się tu ściszyć gdzieś. O. Streamer mode? Mhm. Dobra. A teraz zagramy se Schowaj się w sekundę. Albo nie. Klasik. Może wleci impostor. Czemu ja jestem jakimś zapkiem? Co ja mam na łbie? Czemu ja mam na łbie jakiś zamek? Nie, to nie to dalej. Ile on tu zmienia? O, będzie chociaż fajne role jakieś, a nie crewmate, crewmate, crewmate. Szafiser 2, fantomy 2, szafisery 2, fantomy. Jak? Ale jak? Jak on to zrobił, że dwa to... Nie, nie rozumiem. A w ogóle... Kill cooldown. Nie, to nie jest. Gdzie kill Kill cooldown. Jest, 15. A, jednak 10. Cool. Jak ładnie wygląda, jak ma tylko jeden kolor. Jest, a ten puści. Ten mówi, thanks. Ten mówi, że czerwony jest ładny, nie? Nie? A ty mówi dziękuję. A on jest czerwony. Nie, to się nie da. Pięć. To jest grane. Wychodzi, wchodzi, wychodzi, wchodzi, to mnie wkurza. Proszę impostor, proszę impostor, proszę impostor. Widzicie? Czyli co się... O, ale tracker! A jestem niezły w byciu trackerem. Ty! Ale jak White nie będzie udawać, że nie jest w grze, nie? I ten, zauważyć, że po chwili ruszy. O nie, ja sam trackowałem. Już dead body? A więc kto to może być? Okej. No poważnie, ja nie wiem, nie, ale ja nie wiem, czy im wierzyć, ale zobaczymy. Czy będzie warto im wierzyć, czy nie. Jak zrobię ten odcinek, to teraz będę go wstawiał i będę już nagrywał jeszcze Brawl Starsa. Ale muszę grać. Ja albo zagram na nowym koncie, albo na tym, co teraz mam. Ale chyba spróbuję na nowym. Albo skasuję i zainstaluję. Ale tak się chyba nie opłaca robić.
Wow! Koral! Wlatujesz! Ej, a to ty, a nie. No dobra. A nie, że też mam tam do zrobienia, Jezu. Dobra, to może nie Koral, ale kto to może być? Red is in player, red is in. Nie wiem. Ten nagle zaczął. Nie, dobra. To na stówę fioletowy. Jak dla mnie. No gada, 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 a sam to kliknął przycisk, nic nie gada. No, prawie. Dobra, no. Purple is impostor. Fioletowa to impostor, nie? Bakłażan to impostor. Papa, bakłażanie. <laughs> A, okej. Czemu ja ciągle akurat mu, czy tam jej, bo ja nie wiem, czy to ona, czy on, zakładam. I jak zauważę tylko, że drugi raz ona robi kartę, to robi drugi raz kartę. To jest impostor. To ona robi. Czemu leży? Zabili ją! O Jezu, oni ją zabili! Dlatego tak została. Gdzie tu? Za chwilę kończę grać. Ostatnią rundę. 3, 2, 1. I wreszcie gra!
Esa. No znowu crewmate, to może inżyniera mi dajcie, inżynier. O nie, daj scientista. Jak od razu zauważę, że ktoś umarł, nie? Dobra, kończę ten odcinek z takimi baraniami i nie da się grać.